Zapraszam Was do treści zasadniczej odcinka. Postarałem się wybrać z całej serii kilka przykładów, które no mają na celu potwierdzić tezę zarysowaną we wstępie, bo Lewis w mistrzowski sposób ukrywa w fabule albo czasem bardziej ogólnie w samej konstrukcji świata, który stworzył pewne piękne intuicje teologiczne. Zapraszam. Lew, Czarownica i Stara Szafa. No pierwszy tom to oczywiście oklepany klasyk, więc nie będę was tu zanudzał oczywistymi, oczywistymi analogiami i wątkami ewangelicznymi, których jest pełno. Chciałem zwrócić uwagę na drobny szczegół, który uważam osobiście za niezwykle ciekawy i istotny. Otóż Lewis bawi się czasem. Po każdym powrocie z Narnii okazuje się, że w prawdziwym świecie, w Anglii, właściwie nie minęła nawet chwila. Oczywiście można postrzegać to jako taki zabawny wyraz fantazji twórczej, literackiej Lewisa. Ale moim zdaniem kryje się za tym coś więcej. Wejście do świata Narnii jest odpowiednikiem zanurzenia się w świat duchowy, w świat wiary. I kiedy rodzeństwo Pevensie wypada z szafy po dekadach spędzonych na rządzeniu Narnią, to choć wydaje się, że nic się nie zmieniło w prawdziwym świecie, to jednak dla nich samych zmieniło się wszystko. Cała narnijska przygoda okazała się duchową podróżą do zyskania nowej, w pewnym sensie królewskiej tożsamości. Anglia pozostaje ta sama, ale Piotr, Zuzanna, Edmund i Łucja są zupełnie inni. To działa dokładnie tak jak chrześcijaństwo. Biblia mówi o tym wprost, że poprzez wiarę zyskujemy, a w pewnym sensie odzyskujemy naszą tożsamość Bożych dzieci, tożsamość królewską. To jest do, dosłownie tak wyrażone na kartach Biblii. Nasze życie zyskuje nowy wymiar. Dokładnie taki obraz rysuje przed nami choćby autor listu do Efezjan, pokazując, że choć Efez jest dokładnie taki sam jak był, z dokładnie takimi samymi wyzwaniami dnia codziennego, to mentalnie czy duchowo Efezjanie mogą postrzegać siebie jako tych, którzy są z Chrystusem ponad niebiosami, ponad tym wszystkim, czego się boją, co wydaje się negatywnie oddziaływać na ich życie. Pozornie nic się nie zmienia. W praktyce my się zmieniamy, więc dla nas zmienia się wszystko. Część druga, Książę Kaspian. W drugiej części ciekawy wątek pojawia się podczas poszukiwania drogi do kopca Aslana, czy tam do wzgórza Aslana, do, do wzgórza Kamiennego Stołu. Pewnie dobrze to pamiętacie. To jest ta historia, kiedy karzeł Zuchon i rodzeństwo Pevensie, wezwani do Narnii na pomoc, szukają desperacko właściwej drogi do obozu Narnijczyków, żeby pomóc tytułowemu księciu w walce o tron. No właśnie, szukają, ale trochę kiepsko im to idzie. I jest taki moment, kiedy w tej trudnej sytuacji Aslan pokazuje się z daleka Łucji i tylko Łucji, wskazując jej właściwą drogę.
Niestety, no właśnie, reszta grupy Aslana nie widzi i Łucji nie wierzy. Poza Edmundem może. I ostatecznie wybierają inną drogę, co nie dość, że prawie kończy się dla nich tragicznie, no to kosztuje ich sporo cennego czasu, co też ma niezwykle mm, duże znaczenie w tej sytuacji. I w nocy po tych wydarzeniach Łucja budzi się i ponownie spotyka się z Aslanem, tym razem twarzą w twarz, tudzież może powinniśmy powiedzieć twarzą w pysk. Pamiętajmy, że, że Łucja jest słusznie rozgoryczona, a Aslan niestety no, nie ułatwia jej tego wszystkiego i stawia przed nią poważne wyzwanie. Oto ma wrócić do zmęczonych, śpiących wędrowców i skłonić ich do natychmiastowej dalszej podróży. Jakoś się to Łucji udaje, ale ponownie, poza Łucją nikt początkowo Aslana nie dostrzega. Pojawia się rozgoryczenie z tego powodu i róż, różne osoby w grupie prezentują różny stopień wiary czy zaufania w to, że Aslan rzeczywiście jest tam przed nimi i wskazuje im właściwą drogę. Edmund jest tym, który ma największe, najmniejsze wątpliwości, największą wiarę, zaś największe wątpliwości ma Zuzanna i karzeł Zuchon. Z tym, że u Zuchona wątpliwości mają podłoże i źródło takiego chłopskiego rozumu, a u Zuzanny trochę takiej niechęci czy zazdrości. I to, co jest piękne w tej scenie, to że z czasem każdy z nich rzeczywiście na tej drodze zaczyna dostrzegać Aslana. Ale ten czas jest skorelowany z poziomem ich wiary czy niewiary. Więc pierwszy dostrzega go Edmund, a Zuzanna z Zuchonem na końcu. I dwie myśli tutaj. Ta scena pięknie pokazuje, jak działa Kościół. Jako społeczność, jako wspólnota jesteśmy w drodze. I czasem jest tak, że my tego Aslana nie za bardzo dostrzegamy, a przynajmniej nie wszyscy, a najczęściej dostrzega go ta jedna, czasem trochę wkurzająca, uduchowiona siostra Łucja. Wyzwanie, a może pewna zasada, polega na tym, że doświadczenie indywidualne jest czymś, co możemy postrzegać jako dane całej wspólnocie. Dar dany jednemu jest darem danym całej wspólnocie, która jest przecież jednym ciałem. To bonus, ale i pewna odpowiedzialność. A ja nie muszę zabiegać o to samo, co ma ta typowa Łucja. Nie muszę zazdrościć, bo w pewnym sensie, skoro ona ma to coś, to jest to tak samo moje. Ja zaś mogę wnosić coś innego i na tym polega bogactwo i piękno wspólnoty. Wzmacniamy się tam, gdzie się różnimy, a nie tam, gdzie jesteśmy tacy sami. I w zdrowej relacji kościelnej może dochodzić do czegoś, co nazwałbym wierzeniem w wiarę innych. Czyli robimy krok wiary jakby na kredyt wiary mojego brata lub siostry. To oni poprzez swoje świadectwo, swoje przekonania, Mogą nas pociągnąć na właściwej drodze. I im dłużej nią pójdziemy, tym wyraźniej będziemy dostrzegać tego, którego tak bardzo chcemy zobaczyć osobiście. No właśnie, bo czasem to nie jest tak, że potrzebujemy widzieć, żeby uwierzyć, ale potrzebujemy uwierzyć, żeby widzieć. Trzecia część, czyli podróż wędrowca do świtu. Zdzieranie smoka. Potężny cytat z tej części padł już na początku, więc może na dokładkę wspomnę tylko, że wspaniały jest wątek przemiany Eustachego. Jak powoli zamienia się w okropnego gada, jak zamienia się potem w człowieka, prawdziwego człowieka. Jak te dwie natury na poziomie formy i substancji się w nim przemieniają w miarę jak historia się rozwija. No i właśnie jest taka scena, kiedy Eustachy zamieniony w smoka spotyka w końcu Aslana. I Aslan mówi, że jedyną szansą na przemianę jest zedrzeć z siebie tego gada, tą gadzią warstwę. Eustachy dwukrotnie próbuje swoimi szponami to zrobić samodzielnie, ale ostatecznie zabieg ten okazuje się dopiero wtedy skuteczny, kiedy w ruch wchodzą pazury Aslana. Ale spotkanie z Aslanem to nie tylko zrzucenie łusek zewnętrznych, ale także, czy przede wszystkim, łusek z serca Eustachego. I to w spotkaniu z Aslanem jest najważniejsze. Pamiętam, była taka piosenka kościelna, kiedy byłem dzieckiem, która świetnie to podsumowuje. Nie mogę zmienić siebie sam. Jeśli chcę być naprawdę dobrym dzieckiem, to Jezus może zmienić mnie. Ale czasem to oczywiście bolesny proces. To prosty, ale głęboki, jakże biblijny obraz. Lew pokonuje smoka, w tym smoka, który siedzi w każdym z nas. Srebrne krzesło. Fenomenalna część. Absolutnie w moim top siedem części Narnii. I absolutnie najwspanialszym momentem tej części, jak i prawdopodobnie jednym z najlepszych momentów w ogóle całej narnijskiej sagi jest monolog Błotosmętka. Już pod koniec całej przygody, który stanowi antidotum na hipnotyzujące zaklęcia Zielonej Czarownicy. Pamiętajmy, że to jest ten moment, kiedy Eustachy, Julia, Błotosmętek i ledwo co odczarowany królewicz Rilian znajdują się w krainie podziemia i dochodzi do konfrontacji z Zieloną Damą. Ona wrzuca jakieś srogie zielsko do kominka, wyciąga jakieś podrasowane ukulele i próbuje zrobić sieczkę w głowie naszym bohaterom. I tu uniwersalna nau- nauka Lewisa, żeby, <laughs> żeby uważać na muzyków palących podejrzane substancje i zielsko. Ale jest tu pewien twist. Widzicie, czary, którymi posługuje się czarownica, są tak naprawdę próbą odczarowania świata, w który wierzą nasi bohaterowie. Czarownica jest nadzwyczaj nowoczesna, nadzwyczaj oświecona. Próbuje zdekonstruować całe wyobrażenie naszych bohaterów o Narnii, Aslanie i Nadziemiu.
W takim, moglibyśmy powiedzieć, feuerbachowskim sznycie pokazuje, jak każdy element ich światopoglądu jest jedynie uroczą projekcją ich pragnień i marzeń. I wydaje się, że to, że to działa, że zaczarowani bohaterowie odrzucają każdy kluczowy symbol, element łączący ich z prawdziwym światem. No i wtedy do akcji wkracza Błotosmętek. Staje się tym bohaterem, który odwraca sytuację. Tak jak w drugim tomie, czy o dru- mówiąc o drugim tomie, wspominaliśmy o uduchowionej Łucji, która pociągnęła resztę w dobrym kierunku w odpowiednim momencie. Tak tutaj swoją rolę odgrywa twardo stąpający po ziemi, marudzący realista, za to z niezłomnym kręgosłupem moralnym i ugruntowanym światopoglądem. No cóż, no wydaje się, że różne wyzwania potrzebują objawienia się różnych bohaterów. Także Błotosmętek wkracza do akcji, a konkretnie wkracza do kominka. I Lewis czyni w tym miejscu taką ciekawą uwagę, obserwację, że jest taki rodzaj zaczarowania, z którego potrafi nas wyrwać jedynie ból i cierpienie. Ciekawa uwaga. W każdym razie otrzeźwiony Błotowi wygłasza coś, co moglibyśmy nazwać zakładem Błotosmętka, podobnemu słynnemu zakładowi Pascala. Nie mamy czasu, żeby przytaczać tutaj całości tej wypowiedzi, która jest, jest wspaniała, ale Błotosmętek mówi w istocie coś takiego. Nawet jeśli czarownica ma rację, to wizja świata, którą proponuje, nie jest warta przyjęcia. Lepiej żyć i umrzeć, wierząc w słoneczny świat Aslana, niż żyć w przekonaniu, że życie nie jest niczym więcej niż skąpaną w mroku egzystencją. Absolutnie piękny moment. Błotosmętek niczym starożytny filozof wiąże ideę dobra i piękna z prawdą. Stawia na Narnię, dlatego że świat czarownicy jest zbyt brzydki, żeby zaakceptować go jako ostateczną rzeczywistość. Część piąta. Koń i jego chłopiec. Koń i jego chłopiec to oczywiście najpiękniejsza część Narnii. Poza tym, jak pięknie, absolutnie pięknie poprowadzone są wątki przemiany i, i losów poszczególnych bohaterów, nie tylko Szasty, to w tej historii jest coś ciekawego na poziomie ogólnym. Szczególnie jeśli zestawimy go z poprzednią częścią, ze Srebrnym Krzesłem, bo obie części tak naprawdę są bardzo podobne w swojej konstrukcji. Obie są opowieścią drogi i w obu chodzi o odzyskanie prawdziwej królewskiej tożsamości któregoś z bohaterów. Natomiast w tym wszystkim zupełnie inna jest rola Aslana i to jest ciekawe. Widzicie, w Srebrnym Krześle Aslan pojawia się tylko na początku i na końcu. Zostawia wskazówki i tyle. Powodzenie całej misji zależy od tego, czy Eustachy i Julia będą pielęgnowali w sobie pamięć o tych wskazówkach i czy będą pilnie ich przestrzegać. To te prawdy przewodnie prowadzą naszych bohaterów, niczym prawdy biblijne.
O ile dobrze pamiętam, jedynie Julia w Mieście Olbrzymów ma pewien taki krótki sen, widzenie Aslana, które mobilizuje ją do przypomnienia sobie właśnie o tych wskazówkach. Ale tak poza tym to Aslan właściwie nie interweniuje w trakcie całej historii. W części Koń i jego chłopiec jest zupełnie inaczej. Nie ma żadnego słowa danego bohaterom. Nie ma żadnej wskazówek. Aslan osobiście z ukrycia na różnych etapach podróży kształtuje drogę bohaterów. Objawia się w różnych momentach i dba o to, żeby bohaterowie osiągnęli wyznaczony cel. I ciekawy jestem, na, na, na ile Lewis specjalnie bawi się sposobem zaangażowania Aslana w różnych częściach całej sagi. Domyślam się, że robi to rzeczywiście świadomie. Także jedna historia to Aslan, który jest blisko, jest cały czas obok, angażuje się osobiście i druga historia to Aslan, który jest blisko w swoich słowach. Obie opcje mają moc doprowadzenia do celu. Obie opcje mają swoje zalety, ale także wyzwania. I być może obie opcje są w pewnym sensie, i to jest ciekawe, dostosowane do narnijskiego zaawansowania bohaterów. Wskazówki słowa są dla tych, którzy Aslana już osobiście spotkali. Tylko wtedy one mają szansę być zaakceptowane i realizowane. Natomiast w życiu tych, którzy mają go dopiero spotkać, Aslan działa bardziej zza kulis, ale za to bezpośrednio. No i właśnie, jest ten piękny moment, kiedy Shasta w końcu poznaje Aslana, przemierzając przełęcz pomiędzy Archenlandią a Narnią. I dialog, który rozgrywa się pomiędzy nimi, jest jedną z wielu małych takich teodycei ukrytych w całym narnijskim cyklu. Shasta w pewnym momencie wyznaje swojemu tajemniczemu towarzyszowi, bo nie wie jeszcze, że to Aslan, że jest najbardziej nieszczęśliwym chłopcem. A wymownym symbolem tego nieszczęścia jest ilość strasznych lwów, które spotkał na swojej drodze. I wtedy Aslan ujawnia swoją tożsamość i odpowiada Shaście: słuchaj, był tylko jeden lew w twoim życiu i to ja nim jestem. I następnie wyjaśnia, jak każde nieprzyjemne z perspektywy chłopca spotkanie z lwem było konieczną, opatrznościową interwencją w jego życiu, która doprowadziła go do pewnego konkretnego, pozytywnego finału. A więc spotkanie z Aslanem wywraca całą perspektywę Shasty na jego doświadczenia. Pod, takie poczucie żałości swojego życia znika w momencie, kiedy staje się, czy, czy Shasta rozumie, że, że to życie staje się częścią większej opowieści. W tym sensie Shasta jest biblijnym Józefem i Hiobem jednocześnie. Hiobem, bo Aslan objawia mu się jako ten, który jest ponad wszystkim, a Józefem, bo jako de facto niewolnik na wygnaniu przyczyna się do uratowania wielu. Z jego niedoli jest wyprowadzone dobro, które wielokrotnie przekracza wyrządzone mu zło.
Okoliczności tego spotkania pięknie korespondują z tym, co, co dzieje się na poziomie transformacji tożsamości Szasty. No wiecie, przejście przez przełęcz, gęsta mgła się rozwiewa, a spotkanie z Aslanem nakłada się na wkroczenie do upragnionej Narnii, do nowej rzeczywistości, w której wszystko będzie od teraz inaczej. Im bliżej Narnii, tym bliżej Aslana, lub odwrotnie, im bliżej Aslana, tym bliżej Narnii. Przecudowna jest ta część i jeszcze się nie kończy w tym miejscu, bo tam dalej jeszcze sporo pięknego się dzieje. Przedostatnia część. Siostrzeniec Czarodzieja. Przyznam, że dwie ostatnie części Narnii zawsze były moimi najmniej lubianymi. Chyba dlatego, że mniej było takiej przygody typowej, a więcej pewnej symboliki. Ale z czasem mi się to, to zmieniło. Obie części są równie fascynujące, co pozostałe. Obie prezentują ciekawą perspektywę Lewisa na początek i na koniec świata, na stworzenie Narnii i na wieczność, na niebo narnijskie. Zacznijmy od y, części Siostrzeniec Czarodzieja. Skoro pojawił się wcześniej wątek teodycei, to, to chciałbym nawiązać do tego też tutaj. Jest on absolutnie subtelny i absolutnie fenomenalny w swoim wydźwięku. Może pamiętacie, nasz mały Digory w pewnym momencie przechodzi przez dużą, dużą próbę. W pewnym questie, który dostaje, musi dostarczyć Aslanowi szczególny owoc. W ogrodzie, w którym może dostać ten owoc, spotyka jednak czarownicę, która objaśnia mu moc tego owocu i możliwości z tym związane. Okazuje się, że Digory ma w rękach coś, co jest w stanie wyleczyć jego chorą matkę. A to jest rzecz, na której Digoremu zależy jak na niczym innym. I tym samym Digory staje przed potężnym dylematem. Uratowanie matki lub posłuszeństwo Aslanowi. Digory z kosmicznym trudem wybiera posłuszeństwo. Ale uwaga, jest konkretny powód, dla którego był w stanie to zrobić. Było to wspomnienie. Przypomniał sobie, że kiedy wcześniej opowiadał Aslanowi o swojej matce, zobaczył łzy w jego oczach. Tylko tyle i aż tyle. Digory zrozumiał, że Aslanowi też zależy. Że zależy mu nie mniej niż jemu samemu. Super subtelne, a jakże wymowne. Właściwie do tego można sprowadzić całą chrześcijańską nadzieję wobec cierpienia. To poznać, że Bóg jest, że jest potężny i że mu zależy. Jest też ładną wskazówką, skąd się bierze wola chrześcijan do podejmowania właściwych, choć nieraz trudnych decyzji w swoim życiu. To nie jest tak, że ten mniejszy lub większy heroizm, niezłomność moralna bierze się znikąd. Że jest efektem jakiejś silnej woli, którą niektórzy mają lub nie, bo, bo po prostu tak sobie postanowili. Źródłem tej siły jest realne spotkanie i poznanie serca naszego Boga.
I na koniec ostatnia bitwa. Oczywiście cała wizja końca, którą rysuje tu Lewis, w tym wizja sądu, nieba i tak dalej, jest szalenie ciekawa. Bardzo ciekawa jest ta narnijska apokalipsa. Jednak to, co wybrałem z tej części, na co chciałbym zwrócić uwagę, to coś, co może służyć jako taka jakaś przestroga. Przynajmniej dla mnie to jest jakaś taka przestroga. Jeżeli pamiętacie, to Narnijczycy uwierzyli, że osioł przebrany za skórę lwa jest Aslanem. Jak to w ogóle mogło się stać? Tu przestroga numer jeden. Odpowiedź jest prosta. Dlatego, że nigdy prawdziwego Aslana nie znali. Pamięć Aslana zatarła się w wyobraźni narnijskiego ludu. Ich wizja Aslana była tak uboga, tak postrzępiona, że zaledwie na miarę osła przybranego w skórę zdechłego lwa. Swoją rolę odgrywał to oczywiście też spektakl i atmosfera, która, które uwiarygodniły całą mistyfikację. Nie wiem, czy pamiętacie. Noc, światła ognia, ceremonialne wypuszczanie ze stodoły, charyzmatyczny kapłan. Jestem ciekawy, do czego autor tutaj bił. Jak wiele osób współcześnie bierze za prawdziwego Boga jedynie jakąś karykaturę, tylko dlatego, że ktoś, wiecie, zrobi odpowiednie show. Blask i dym Bożej starotestamentowej szekiny, czyli ognia starotestamentowej obecności w świątyni, może być, pomyślo- może być pomylony z blaskiem sterowanych komputerowo świateł i maszyn do dymu. Ale druga przestroga jest jeszcze mocniejsza dla mnie. To postawa karłów w całej tej historii. W całej Narnii generalnie karły odgrywają rolę twardo stąpających po ziemi realistów. A jednak okazali się tymi, którzy także dali się złapać w intrygę krętacza i uwierzyli, że osioł łamigłówek jest Aslanem. I wykonywali posłusznie jego rozkazy, pomimo tego, że nie do końca ich rozumieli i im odpowiadały, wydawały się dziwne. I w końcu, w pewnym momencie historii cała ta mistyfik- mistyfikacja zostaje obnażona. I kiedy karły odkrywają, że zostali oszukani przez pseudoreligię, pseudo-Aslana, pseudokapłana i, i pseudoprawo, które zostało im narzucone, wcale nie otwierają się na prawdę, która jest im proponowana, lecz wręcz przeciwnie, zamykają się w skrajnie sceptycznej postawie. Znamy to? Oczywiście, że to znamy. Znamy takich ludzi. Zranieni przez religię rzucają się w ramiona skrajnej racjonalności, egoracjonalności. Tracą zdolność uwierzenia w jakąkolwiek prawdę oferowaną im z zewnątrz. Czy można ich za to winić? Trudne pytanie. Kiedy okazuje się, że lew, którego wierzyłeś, był jedynie osłem, To nawet kiedy spotkasz prawdziwego lwa w przyszłości, już zawsze będziesz pod jego skórą doszukiwał się oślich rysów, prawda? Duża, duża przestroga dla ludzi Kościoła. Kogo przedstawiamy ludziom? Prawdziwego lwa czy zaledwie osła sprytnie ukrytego za zgrabną manipulacją? Drodzy, to tyle. Czuję poczucie spełnionego obowiązku, że odcinek poświęcony Narnii się tutaj wydarzył. Zachęcam do reakcji, szczególnie do podzielenia się, jakie są wasze ulubione narnijskie motywy i dlaczego. No i na koniec, czytajcie Lewisa, czytajcie Tolkiena i wielu innych wspaniałych autorów, szczególnie waszym dzieciom, którzy nie pozwalają, nie pozwalają nam zapomnieć, że nasze życie to mały, ale znaczący epizod, który jest nieprzypadkowym elementem wielkiej opowieści pisanej przez samego Boga. Pozdrowienia.